Który kraj dotrze do finału wielkiego turnieju UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery? Podczas fazy grupowej tych rozgrywek mogliśmy oglądać spektakularne momenty, bramki czy nerwy piłkarzy i kibiców, które zdecydowanie utkwią w naszej pamięci. Po zakończeniu tego bardzo emocjonującego rozdziału na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery poznaliśmy drużyny, które zagrają w następnej części tych rozgrywek. Wiele kibiców teraz zastanawia się, jakie zespoły wypadły jak na razie najlepiej i które z nich mają szansę zagrać w wielkim finale tego turnieju. W tym filmie pod uwagę weźmiemy reprezentacje, które najlepiej wypadły w fazie grupowej, a dzięki dogłębnej analizie wywnioskujemy, jakie spośród nich najprawdopodobniej dojdą do finału rozgrywek. Przeanalizujmy teraz piłkarzy, styl gry, ambicje i oczekiwania oraz mecze spośród szczególnie wyróżniających się pod względem umiejętności zespołów na Euro. Ale zanim przejdziemy dalej, to zasubskrybuj ten kanał oraz napisz w komentarzach, jaka drużyna według Ciebie wypadła najlepiej w fazie grupowej, a jeśli Ci się nie chce, to daj znać o sobie, zostawiając łapkę w górę pod tym filmem. Niemcy. Jako gospodarze całych rozgrywek mają duże szanse na dojście do finału na Euro. Reprezentacja ta w swojej grupie mierzyła się z Szwajcarią, Szkocją czy Węgrami, a końcowo zajęli pierwsze miejsce w grupie z uzyskanymi siedmioma punktami. Aczkolwiek patrząc na rywali, z którymi musieli zmierzyć się gospodarze rozgrywek, to drużyny te nie były potencjalnie silnymi zespołami, jedynie Szwajcaria sprawiła trudności tej reprezentacji, a końcowo mecz Niemcy-Szwajcaria zakończył się remisem. Drużyna gospodarzy Euro składa się prawie z samych gwiazd grających w czołowych europejskich drużynach. A oto pełny skład reprezentacji Niemiec. Pod wodzą Nagelsmanna Niemcy preferują ofensywny styl gry z naciskiem na wysoki pressing i szybką wymianę podań. Nagelsmann, znany z taktycznej elastyczności, stawia na młodych zawodników oraz dynamiczną grę ofensywną. Przykłada dużą wagę do solidnej organizacji defensywnej i kreatywności w środku pola, co było można zauważyć w meczu z Szkocją czy Węgrami. W tym roku mija dekada od zdobycia przez Niemców Mistrzostwa Świata w brazylijskim mundialu. Tam nasi zachodni sąsiedzi zachwycili, a półfinałowa wygrana aż siedem do jednego z gospodarzami to jedno z najbardziej spektakularnych wydarzeń w historii futbolu. Wydawało się, że Niemcy będą długi czas panować w piłce nożnej. Co chwila pojawiały się u nich kolejne wielkie talenty oraz doskonali trenerzy. Jednak zamiast kolejnych medali czy triumfów przeżyli niemal dziesięć lat upokorzeń i klęsk.
Teraz ma być inaczej, stwierdził selekcjoner reprezentacji Niemiec. Nagelsmann ma jasno postawiony cel – zwycięstwo w tegorocznym turnieju. Niemcy jako gospodarze mają dodatkową motywację, aby zaprezentować się z jak najlepszej strony przed własną publicznością. Pomimo presji drużyna jest zdeterminowana, aby zrehabilitować się po nieudanych występach w ostatnich międzynarodowych turniejach. Podsumowując, reprezentacja Niemiec na Euro dwa tysiące dwudziestym czwartym jest dobrze zorganizowaną drużyną z mieszanką doświadczenia i młodości. Pod wodzą Nagelsmanna Niemcy prezentują ofensywny i dynamiczny styl gry, który ma im przynieść sukces w turnieju na własnym terenie. Szwajcaria. Jest to reprezentacja, która stale kwalifikuje się na Euro. Ostatnim czasem ta drużyna przechodzi wielki progres i może otwarcie walczyć nawet z potężnymi drużynami jak Niemcy, co pokazała w ostatnim meczu. A tak wygląda skład reprezentacji Szwajcarii. Pod wodzą Murata Yakina Szwajcaria często przyjmuje defensywną taktykę, starając się być trudnym do przełamania zespołem. Zwykle grają formacją trzy cztery dwa jeden, która przechodzi w pięć trzy dwa lub pięć dwa trzy bez piłki, co ma na celu zwiększenie solidności defensywnej. Choć brak im czasem dynamiki w kontratakach, są zespołem funkcjonalnym, preferującym grę reakcyjną, zwłaszcza przeciwko silniejszym rywalom takim jak Niemcy. Od czasu awansu na Mistrzostwa Świata w Brazylii scenariusz Szwajcarów na każdy wielki turniej był taki sam. Awansować, wyjść z grupy i odpaść w pierwszym meczu fazy pucharowej. Wyjątkiem były ostatnie Mistrzostwa Europy, podczas których Helweci osiągnęli ćwierćfinał, a pożegnali się dopiero po rzutach karnych z Hiszpanią. Szwajcaria z dobrze zorganizowaną defensywą i kluczowymi zawodnikami w formie będzie starała się powtórzyć swoje najlepsze występy z poprzednich turniejów i awansować nawet do finału. Koniecznie oglądaj ten film do samego końca, by dowiedzieć się, jakie jeszcze reprezentacje mogą dojść do finału rozgrywek Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego oraz jaka drużyna ma największe szanse na zdobycie Pucharu Mistrza Europy. Włochy. Po nieobecności na mundialu mistrzowie Europy wracają na wielki turniej i będą próbowali bronić złota sprzed trzech lat. Można zauważyć sporo podobieństw z tamtym turniejem, aczkolwiek Squadra Azzurra ma swoje problemy. Wiele piłkarzy, którzy pomogli reprezentacji Włoch zdobyć tytuł Mistrza Europy, pokończyło swoje kariery, a kibice nie wiedzą, czego można się spodziewać po nowych zawodnikach tej reprezentacji, którzy mają małe doświadczenie w tego typu turniejach. Skład reprezentacji Włoch jest następujący.
Pod wodzą Luciano Spallettiego Włochy prezentują ofensywny styl gry, koncentrując się na wysokim pressingu i dynamicznych atakach. Spalletti, znany z sukcesów w Napoli, preferuje młodych i energicznych zawodników, co widać w doborze składu na Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Piłkarze tacy jak Nicolo Barella, Davide Frattesi i Federico Chiesa są kluczowymi elementami tego podejścia, zapewniając szybkość, technikę i zdolność do kreowania sytuacji bramkowych. Reprezentacja Włoch pod przewodnictwem Spallettiego jest dobrze zbalansowana, z silnymi zawodnikami w każdej formacji. Mimo trudności w grupie, drużyna pokazuje potencjał do osiągnięcia sukcesu w tym turnieju. Styl gry oparty na ofensywnym pressingu i energicznych młodych piłkarzach może być kluczem do ich dalszych sukcesów i obronienia tytułu mistrza w Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Hiszpania. Hiszpanie od ośmiu lat przechodzili kryzys, jednak od momentu rozpoczęcia się tegorocznego Euro w reprezentacji tej pojawiły się na nowo wielkie nadzieje, ponieważ pod wodzą selekcjonera Luisa de la Fuente, który został mianowany na to stanowisko w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, reprezentacja Hiszpanii została mocno odmłodzona. W skład tej drużyny wchodzą następujący zawodnicy. Hiszpania pod wodzą Luisa de la Fuente kontynuuje swoją tradycję posiadania piłki i dominacji w środku pola. Z zawodnikami takimi jak Rodri, Pedri i Fabian Ruiz Hiszpania stawia na kontrolowanie tempa gry, precyzyjne podania i cierpliwe budowanie ataków. Lamine Yamal, młody talent Barcelony, wnosi do zespołu dynamikę i kreatywność na skrzydłach, co było mocno widoczne w meczach fazy grupowej. Hiszpanie w swoim składzie mają głodnych sukcesu młodych piłkarzy, którzy zdecydowanie będą chcieli dojść do finału Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. O ile drużynę nie zjedzą nerwy, zespół ten będzie w stanie pokonać każdą drużynę uczestniczącą w tych rozgrywkach. Anglia. Anglicy po ciężkich starciach grupowych będą mieli wiele do udowodnienia swoim kibicom. Skład tego zespołu wygląda w ten sposób. Pod wodzą Garetha Southgate'a Anglia stosuje wszechstronny i adaptacyjny styl gry. Kluczowymi elementami ich strategii są solidna obrona oraz szybkie, precyzyjne kontrataki. Pomocnicy tacy jak Jude Bellingham i Declan Rice odgrywają kluczowe role w środku pola, kontrolując tempo gry i zabezpieczając defensywę. Ofensywa opiera się na zdolnościach technicznych takich graczy jak Harry Kane, Bukayo Saka i Phil Foden, którzy są zdolni do kreowania sytuacji bramkowych z każdej pozycji na boisku.
Anglicy zdecydowanie chcą dojść do finału Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego, a ich ambicje są bardzo duże. Wiele bukmacherów sądzi, że to oni wygrają cały turniej, aczkolwiek tak jak wspominałem, nie zachwycili oni w fazie grupowej. Austria. Austria w grupie D, w której to faworytami była Francja czy Holandia, zajęła pierwsze miejsce. Austriacy zdominowali grupę, czego nikt się nie spodziewał, a teraz możemy tylko czekać na następne sprawienie niespodzianki tej drużyny. Reprezentacja ta na Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego ma silny skład, w którym znajdują się zarówno doświadczeni zawodnicy, jak i młode talenty. A oto wszyscy piłkarze występujący w tym zespole. Austria pod wodzą doświadczonego trenera Ralfa Rangnicka prezentuje zrównoważony i elastyczny styl gry. Selekcjoner tej drużyny kładzie duży nacisk na solidną defensywę i szybkie przejścia do ataku. Zespół stawia na intensywną grę pressingową oraz szybkie kontrataki. Ważnym elementem jest także wysoka organizacja w defensywie i umiejętność szybkiego odzyskiwania piłki. Kluczowi zawodnicy w tej taktyce to Marcel Sabitzer, który jest centralnym punktem pomocy, oraz Nicolas Seiwald, który świetnie współpracuje w duecie z Florianem Grillitschem. W ataku znaczącą rolę odgrywa doświadczony Marko Arnautović, który jest odpowiedzialny za zdobywanie bramek i stwarzanie sytuacji bramkowych. Austria weszła w turniej z ambicjami na wyjście z grupy i zaprezentowanie solidnej gry. Kluczowi zawodnicy, tacy jak Marcel Sabitzer i Nicolas Seiwald, mają odegrać ważne role w realizacji taktyki Ralfa Rangnicka. Francja. Francuzi, podobnie jak Anglicy, zagrali słabo w fazie grupowej i zremisowali nawet z najgorszą drużyną tych rozgrywek, czyli z Polską. Reprezentacja Francji na UEFA Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego ma bardzo silny skład, pełen gwiazd światowego formatu. Oto jak wygląda arsenał zawodników tej drużyny. Francja pod wodzą Didiera Deschampsa preferuje elastyczny styl gry, dostosowując się do przeciwników, ale z naciskiem na solidną defensywę i szybkie kontrataki. Kluczową rolę odgrywa Kylian Mbappé, który jest zarówno głównym strzelcem, jak i kreatorem gry. Deschamps stawia również na doświadczonych zawodników jak Kanté i Griezmann, co zapewnia stabilność i pewność na boisku. Po tym jak Francja ledwo wyszła z grupy, francuscy kibice zaczęli mocno krytykować grę aktualnych wicemistrzów świata. Koguty mają coś do udowodnienia swoim kibicom, ponieważ to celem ich będzie finał. Belgia. Po niedobrym pierwszym meczu dla Belgów pomiędzy Słowacją kibice zaczęli wątpić w siłę tej drużyny. Czerwone Diabły wyszły z grupy, końcowo zajmując drugie miejsce. Skład reprezentacji Belgii wygląda w następujący sposób.
Celem Rumunów było wyjście z grupy, więc teoretycznie osiągnęli swój cel na Euro dwa tysiące dwudziestym czwartym, a teraz zamierzają przejść do ćwierćfinału. Co będzie dalej, tego nie wiadomo, ale wiemy, że ta drużyna będzie mocno walczyła o dojście do jednej czwartej finału tych rozgrywek. Portugalia. Reprezentacja Portugalii na czele z Cristiano Ronaldo, który będzie chciał przypieczętować koniec swojej kariery ponownym triumfem na Euro, ma mocniejszy skład niż w dwa tysiące szesnastym, kiedy to Portugalczycy sięgali po złoto na Euro. A oto skład tej drużyny. Portugalia jest znana z technicznego i ofensywnego stylu gry. Zespół potrafi kontrolować tempo meczu dzięki zdolnościom swoich zawodników do utrzymywania piłki i precyzyjnego wykonywania akcji ofensywnych. Portugalia często operuje szybkimi kontratakami, wykorzystując szybkość swoich napastników oraz umiejętności decyzyjne pomocników. Ponadto drużyna potrafi skutecznie wykorzystywać stałe fragmenty gry, szczególnie sytuacje dośrodkowania z rzutów wolnych i rzutów rożnych. Reprezentacja Portugalii zawsze stoi wysoko w hierarchii europejskiego i światowego futbolu, a ich ambicje na UEFA Euro dwa tysiące dwudziestym czwartym są na pewno bardzo wysoko postawione. Oczekiwania dotyczące drużyny portugalskiej są związane z jej potencjałem, historią sukcesów oraz obecnością wielu wybitnych piłkarzy, a celem ich będzie finał. Podsumowując, dzięki głębokiej analizie najmocniejszych reprezentacji oraz po meczach w fazie grupowej można wywnioskować, że największe szanse na dojście do finału UEFA Euro dwa tysiące dwudziestym czwartym mają Hiszpania oraz Anglia. Daj znać w komentarzach, czy zgadzasz się z nami, a jeśli nie, to która drużyna według Ciebie zagra w wielkim finale. Jeszcze raz chciałbym Cię zachęcić do zasubskrybowania tego kanału i zostania na dłużej w naszej piłkarskiej społeczności.